Dzień dobry. Witam. Witam serdecznie, Przemek Szafrański.
15 czerwca 2024 roku, godzina 8 rano. Pierwsi uczestnicy rejsu Gwiazd już przybyli na przystań imienia Witolda Pileckiego. Wszystkie obecne tu osoby połączył jeden wspólny cel i wyjątkowy rejs.
O, tu jest najlepszy powód, dlaczego ten rejs jest wyjątkowy. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, czyli ktoś stwierdził, że zrobi rejs po to, żeby ktoś mógł ten rejs wykupić, po to, żeby na Wielką Orkiestrę zebrały się pieniądze. No nie ma lepszego powodu.
Wpadłem na pomysł odczarowania Oświęcimia, żeby zorganizować rejs dla gwiazd z Oświęcimia do Krakowa piękną drogą wodną Wisły.
Ale wydaje mi się, że cała idea polega na tym, żeby troszeczkę też ukolorowić Oświęcim, nie tylko żyć historią, bardzo ciężką, to trzeba sobie jasno powiedzieć, ale też jednak troszeczkę pokazać, że tutaj można tknąć fajne życie.
Aukcja była prowadzona przez WOŚP, do kasy trafiło 13 600 zł i tutaj właśnie też chciałem podziękować wygranym za szlachetny cel i dołączenie do akcji.
Wygranym mógł zostać każdy, ale ostatecznie na pokład nadziei trafiły prawdziwe gwiazdy.
Ja cię odsumuję, tylko powiedz mi kiedy.
Dzisiaj mamy przyjemność gościć dwie gwiazdy plus niespodziankę, Mateusza Banaszkiewicza z Przemysłem Szafrańskim i niespodziankę Lidię Popiel-Lindę.
Chociaż nikt z pasażerów nie został okrętowym majtkiem, niektórzy wyznaczyli sobie wiele zadań.
Wezmę aparat i zrobię po drodze kilka zdjęć. Droga ma być przecudna, a poza tym chciałabym zrobić portrety ludziom, którzy tutaj wykazali się właśnie bardzo dużym, dobrym sercem.
Trasa do Krakowa trwała kilka godzin, więc pani Lidia miała dużo czasu na wymyślenie pięknych kadrów.
Znajdujemy się w Oświęcimiu Dwory Drugie. Statek startuje właśnie z przystani imienia rotmistrza Witolda Pileckiego Dwory Drugie w Oświęcimiu i płyniemy na Kraków.
Powiem szczerze, że nigdy nie pływałem właśnie takim rejsem, także zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że będzie fajna przygoda.
Przede wszystkim zobaczymy cztery śluzy na trasie, z czego jedna jest największą śluzą w Polsce, Borek Szlachecki. Zobaczymy piękny zamek w Tyńcu i zobaczymy to, co jest najpiękniejsze, przyrodę.